Cześć kochani! Dzisiaj przychodzę do Was z, film, z filmikiem, na który pewnie wiele z Was już gdzieś tam czeka od pewnego czasu, a mianowicie dzisiaj powiem Wam tak po kolei, co powinniśmy zrobić, żeby gdzieś tam tą naszą tarczycę zregenerować i żeby ona funkcjonowała w miarę poprawnie. Oczywiście ja mówię to przede wszystkim na swoim przykładzie. Bardzo bym chciała, żebyście Wy skonsultowali, zanim cokolwiek z tego wprowadzicie, ze swoim lekarzem bądź z kimś, kto się Wami zajmuje. Tym, o czym ja będę mówiła, na pewno sobie krzywdy nie zrobicie, aczkolwiek pamiętajcie, że tak naprawdę to wszystko, co gdzieś tam jest wprowadzane nowego do Waszego organizmu, powinno być konsultowane. Dobra, nie przedłużając, zaczynamy od pierwszej podstawowej rzeczy. I to się tyczy przede wszystkim pań, które mają Hashimoto. Jeżeli to Hashimoto macie i bierzecie Euthyrox, to pierwsze, od czego powinniście zacząć, to zmiana tego Euthyroxu na Letrox. Sam Letrox nie ma laktozy, więc gdzieś tam przy Hashimoto nie będziemy tych jelit dodatkowo drażnić, bo jak wiecie, no przy Hashimoto nabiał, laktoza to jest tak naprawdę zakazane. Kolejną rzeczą jest woda. I tu musicie pamiętać, minimum dwa i pół do trzech litrów wody codziennie. Panie mi gdzieś tam czasami w gabinecie mówią, że one nie czują pragnienia. Ale tu słuchajcie, nie o to chodzi. Jak już to pragnienie poczujemy, to znaczy, że nasz organizm już jest skrajnie odwodniony, że on wręcz błaga o to, żebyśmy my, my dały mu wodę. Jeżeli nasza, nasz organizm nie jest dobrze nawodniony, to i nasza krew staje się gęściejsza. Jak nasza krew staje się gęściejsza, to leukocyty, tak, nasze białe krwinki, nasi żołnierze mają utrudniony przepływ w tej naszej krwi i trudniej jest im wyłapywać wszelkiego rodzaju bakterie, wirusy, które gdzieś tam w naszym organizmie krążą. Dlatego często przy Hashimoto, jeżeli gdzieś tam ono jest nieodpowiednio i niekompletnie leczone, no to często łapiemy infekcje, często pojawiają się jakieś opryszczki albo boli nas gardło, dużo różnych takich małych pierdółek, które nie zagrażają naszemu życiu, no ale niestety one bardzo to życie uprzykrzają. Dlatego pamiętajcie, dwa i pół do trzech litrów wody dziennie koniecznie. Jeżeli trenujecie, to dodajecie do tego jeszcze jedną butelkę podczas treningu i ona ma być wypijana podczas treningu. Jeżeli to jest trening bardzo spokojny, typu yoga, pilates, no to nie musicie tej butelki wypijać całej, ale podczas treningu też dobrze by było, gdybyście popijały. I teraz woda, kwestia wody, jaka woda? Panie mnie często pytają w gabinecie, bo one piją wodę filtrowaną. Super, fajnie, tylko że woda filtrowana, ona jest wyfiltrowana z wszystkiego. Tam nie ma żadnych minerałów. Jeżeli już taką wodę pijecie, to pijecie tą wodę z solą himalajską, ok? A jeżeli kupujecie wodę w sklepie, to będzie to woda, yy, taka, która ma powyżej tysiąca miligramów na litr tych składników mineralnych i fajnie by było, gdybyście tą wodę zmieniali. Czyli przez tydzień pijemy jedną, w drugim tygodniu pijemy kolejną.
Yy, następną bardzo ważną rzeczą, którą musicie wykonać takim punktem, jest regeneracja jelit. Tutaj tak naprawdę wszystko się zaczyna. Przede wszystkim odstawiamy yy, zboża glutenowe. I tu tak naprawdę odstawiamy wszystkie, które gdzieś tam mogłyby te nasze jelita denerwować. Czy jest to żyto, jest to owiec, jest to pszenica przede wszystkim, jest to jęczmień, tak? Tak naprawdę, kiedy chcemy maksymalnie zregenerować tą, te, te nasze jelita i ten nasz organizm odżywić, to powinniśmy przejść na taką dietę autoimmunologiczną, w skrócie A I P. Tylko tutaj Was bardzo proszę, nie róbcie tego na takiej zasadzie, że przeczytacie jeden artykuł, dobra, ja przechodzę na A I P, bo możecie zrobić sobie dużą krzywdę. Nasza tarczyca potrzebuje węglowodany, pewną dawkę węglowodanów, ona musi być zapewniona w, w tej naszej diecie, a diety tego typu jak paleo czy A I P, one mają mało węglowodanów. Jeżeli zrobicie to nieumiejętnie, możecie sobie zaszkodzić. Dlatego jeżeli już A I P, to tylko i wyłącznie na podstawie kogoś, kto się na tym zna i będzie w stanie przygotować Wam taką dietę. Dobrze. Kolejną rzeczą to jest wyłączenie nabiału. I ten nabiał tak naprawdę wyłączamy na minimum trzy miesiące, łącznie z jajkami. Po tym czasie włączamy sobie ten nabiał, nabiał, ale bardzo stopniowo. Jemy maksymalnie raz w tygodniu, a jajka możemy włączać sobie pomalutku, tylko tylko i wyłącznie jajka, które są gdzieś tam od pana Janka czy pani Zosi z, z wioski. Wiem, że te kury śmigały sobie po podwórku, jadły nie tylko paszę, ale też to, co sobie tam wygrzebały, tak jak kiedyś te kury jadły. Ym, ale sprawdzamy, jak nasz organizm będzie reagował. Jeżeli wyjdzie cokolwiek, jakakolwiek reakcja, nagle cokolwiek zacznie się zmieniać w tym naszym organizmie po włączeniu jajek bądź nabiału i jest to niepokojące, to to też odstawiamy i po prostu tego nie jemy. Jeżeli chodzi o regenerację jelit, to yy, bardzo ważna jest dieta. Ważne jest to, żeby tą przetworzoną żywność, tak, czyli wszystkie zupy w proszku, wszystkie jakieś tam, nie wiem, dżemiki przetworzone, masła czekoladowe, sosy w proszkach, to wszystko musi być wyeliminowane. Nie wolno tego dostarczać do naszej diety. Kolejną rzeczą yy, przy Hashimoto warto byłoby wyłączyć yy, strączki i warzywa psiankowate. No niestety, jeżeli chodzi o samą niedoczynność, to gdzieś tam już czytałam badania, które sugerują, że włączenie strączków, ale tych takich nieprzetworzonych dobrej jakości, nie mówię tutaj też między innymi o soi, która jest genetycznie modyfikowana, może wspomagać naszą tarczycę, ale nie przy Hashimoto. Ja bym tutaj uważała z Hashimoto. Słuchajcie, przy regeneracji jelit już samo wiele daje zmiana diety. Natomiast rewelacyjny efekt uzyskujemy jeszcze w momencie, kiedy włączamy L-glutaminę, która doskonale te nasze jelita zakleja, tak? Gdzieś tam te, te przestrzenie pomiędzy komórkami, które się zwiększają, tak fajnie zalepia. Tak <laughs> najbardziej prościej, najkolokwialniej mówiąc. Kolejną rzeczą to jest debutir. To jest kwas masłowy. On mm, regeneruje nasze kosmki jelitowe, bo jedząc niezdrowo, niedobrze, te nasze kosmki jelitowe ulegają tak jakby spłaszczeniu. One się robią, jak są powiedzmy takiej długości, to one z czasem robią się coraz mniejsze i po prostu nie wchłaniamy. Jak nie wchłaniamy, no to tak, anemia, niedobory minerałów i witamin w naszym organizmie. I jeszcze jedną rzeczą bardzo ważną są probiotyki, ale z probiotykami to bardzo, bardzo ostrożnie. Fajnie by było, gdybyście mogli zrobić sobie test na mikroflorę, czyli to, co gdzieś tam w tych naszych jelitach na ten moment jest. Jeżeli bardzo dużo brałyście antybiotyków przez całe swoje życie, to ta wasza flora na pewno jest zaburzona i niestety, <laughs> ale i tylko jednorazowe spożycie antybiotyku doprowadza do tego, że już nigdy w życiu nie odbudujemy tej naturalnej flory bakteryjnej, tej homeostazy, którą dostałyśmy bądź dostaliśmy w momencie, kiedy się urodziliśmy naturalnymi drogami. Smutna prawda. Dlatego anty-, po antybiotykach tak naprawdę probiotyki powinny być w naszym, w naszej diecie do końca życia, z tym, że zmieniamy szczepy. I jak zaczynamy od probiotykoterapii, to zaczynamy od takich probiotyków, które mają tylko jeden szczep, żeby nie robić rewolucji w naszych jelitach. Przez pewien czas ten jeden szczep bierzemy, zmieniamy na kolejny i tak pomału przyzwyczajamy te nasze jelita do e, większej dawki probiotyków. Kolejną rzeczą są tak dość popularne adaptogeny. Ja powiem szczerze, jeżeli chodzi o adaptogeny, to ja bym była ostrożna, bo tak naprawdę nie wiemy, które ramię y, układu immunologicznego pobudzone zostanie, bo tak naprawdę nie wiemy, które u nas jest gdzieś tam wyżej, tak? Mamy dwa ramienia, znaczy takie, takie główne, T H jeden i T H dwa. Mm, I gdzieś tam te, te, te dwa ramienia tego naszego układu immunologicznego, one sprawiają, że pojawiają się choroby autoimmunologiczne. I teraz tak, bardzo popularna jest ashwagandha, bardzo popularna jest zielona herbata, żeńszeń, em, spirulina, tak? Takie adaptogeny, które, uwierzcie mi, przy chorobach Hashimoto mogą bardzo mocno pogorszyć sytuację. Ja bym się nie zdecydowała. Jeżeli nie wiecie, które ramię macie gdzieś tam podwyższone, to ja bym się nie decydowała na wprowadzenie tych adaptogenów. Jeżeli wiecie, jeżeli zrobicie badania, bo takie badania też można zrobić, tak, na te konkretne ramię, yy, jeżeli wiecie, no to, no to wtedy tak, okej, to, to włączacie sobie te, które stymuluje to, które jest niższe, tak, żeby te ramienia wyrównać, żeby one tam nie szalały. No ale sama bym tego nie zrobiła. Mm, bardzo ważne jest podwyższenie, e, tych limfocytów T, e, które regu-, regulują, em, nasz układ immunologiczny. <coughs> Przepraszam, tutaj bardzo właśnie ważne jest, żeby suplementować witaminę A, witaminę D. E, fajnie tutaj pomaga papaja, debutir, e, ale świetnym też takim, takim relaksem dla organizmu jest akupunktura.
Słuchajcie, k-, y, kolejną rzeczą, którą przy Hashimoto trzeba by było sprawdzić, to są takie wyzwalacze bakteryjne czy, czy, czy grzybicze, bo przy Hashimoto bardzo często towarzyszą takie, takie infekcje jak Yersinia, jak Candida, jak Mycoplasma czy, y, Epstein-Barr. I warto by było w tym kierunku też zrobić badania, bo często, e, wprowadzamy dietę, wprowadzamy dobre, e, suplementy, wprowadzamy probiotykoterapię, a te przeciwciała nam nie spadają. Więc tutaj jeszcze w tym kierunku gdzieś tam bym poszła, jeżeli zrobiliście już naprawdę dużo, a te przeciwciała nie lecą w dół, no to, to skierować się w tę stronę. No i jeszcze pasożyty, tak? Bo to też gdzieś tam ma wpływ. Słuchajcie, i takie, y, już na koniec trzy rzeczy, o których, y, dość często zapominamy, a one też mają istotne znaczenie, jeżeli chodzi o to, żeby te nasze Hashimoto zmniejszało się, żeby ta nasza tarczyca dość dobrze funkcjonowała. To jest stres i sen. I tutaj naprawdę śpimy minimum osiem godzin. Znaczy, <laughs> no tak by było idealnie, tak? Ale jeżeli nie możecie spać te osiem godzin, to <clears throat> postarajcie się chociaż pół godziny w ciągu dnia też gdzieś tam się przespać. Ale żeby to był taki prawdziwy sen. Czyli jeżeli nie możecie maksymalnie ściemnić w pokoju, yy, tego swojego miejsca, gdzie śpicie, no to opaska na oczy, tak? Wtedy organizm naprawdę się wyłącza i wtedy zaczyna wypoczywać. Stres. Ja wiem, że my go nie unikniemy w naszych czasach, ale błagam Was, róbcie wszystko to, co jest możliwe, żeby ten stres ograniczyć. Em, kolejną rzeczą są ćwiczenia. Niestety przy niedoczynności i przy Hashimoto dość szybko tyjemy. Mocno trzymamy wodę, mm, jest nam bardzo trudno tą wagę zrzucić. I rzucamy się czasami w ćwiczeń. A to jest jeszcze gorzej, bo niestety, ale przy Hashimoto bardzo często w kość dostają nadnercza. I one się wypalają i źle funkcjonują i źle pracują. A jeżeli my jeszcze dorzucamy bardzo intensywne, mocne, wykańczające treningi, no to ta sytuacja nigdy się nie unormuje. Musimy znaleźć coś, co będzie idealne dla każdego, tak? Jeżeli chodzi o nadnercza, o ćwiczenia. Ja wiem, że tutaj ważne jest, żeby tą dietę, to znaczy tą wagę utrzymywać, tak? Bo w Hashimoto bardzo łatwo jest przybierać na wadze, ale rozsądnie. Słuchajcie, i ostatnią taką rzeczą jest coś, o czym ja wiem do, do tej pory jeszcze dosyć mało, ale w to cały czas gdzieś tam się w-, zagłębiam, czytam o tym coraz więcej i mam nadzieję, że za jakiś czas będę Wam o tym mogła powiedzieć, ale tutaj już gdzieś tam Wam to zaznaczam, żebyście same mogły też tą wiedzę pogłębiać. To jest psychosomatyka, e, czyli takie podejście holistyczne do choroby, ciało, ale też i umysł. Powiem Wam, że na szkoleniu dość dużo ciekawych, naprawdę fajnych takich informacji o tej psychosomatyce usłyszałam i, ym, no, zaintrygowało mnie to i spróbuję jeszcze w tym kierunku też gdzieś tam poszukać, bo t-, jest fajnie, ale ja wiem, że jeszcze czegoś brakuje do tej takiej równowagi, takiego idealnego stanu.
Słuchajcie, na dzisiaj to by było wszystko. W kolejnym filmiku opowiem Wam bardzo dokładnie o badaniach, jakie powinniśmy wykonać, mając niedoczynność i Hashimoto, oraz o suplementach konkretnie, jakie powinny być gdzieś tam włączone do naszej diety. Nie będę Wam mówiła o tym dzisiaj, bo chcę zrobić to bardzo dokładnie, opisać Wam każde badanie i powiedzieć, dlaczego powinniście je zrobić, tak samo jeżeli chodzi o suplementy. A gdybym to mówiła dzisiaj, to ten odcinek byłby bardzo długi, a ja też nie chciałam się śpieszyć, żeby to nie było tak na łapu capu, tylko w miarę dokładnie. Dobrze, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to piszcie w komentarzach. Jeżeli Wam się filmik podobał, to kciuki w górę. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć, pa!